Poczekaj chwilę, chodź, chodź do nas, chodź. Chodź. Chodź, Dzizba, chodź. Chodź, zapraszam do środka. Podejdź pod ścianę tutaj. Nie, podejdź pod ścianę, tam. Pod ścianę. Odwrócić się. O, już. Dobrze. W imieniu Polski Walczącej skazuję was na śmierć poprzez rozstrzelanie. 3, 4, go! No i dobra. <laughs>
Very cool. O kurde, to nie tak miało być. Ojoj. Ojojoj.
To nie tak miało być.
I tak wolę czekać.
Chłopaki, patrzcie, jak uruchamiam Warheada.
O!
Jo!
No ale masz paluchy! Kobiety muszą cię uwielbiać. Słyszę dużo kroków.
Aż mi słuchawki spadło.
<laughs> Ale powiem ci tak, myślę, że kobiety cię kochają z tymi palcami. Są dłuższe niż ten twój rewolwer, przysięgam.
Daj.
Mają metrowe palce. No ale w sensie, że widziałem, jak granat leci i od razu pierdolnął.
Ten pewnie granatnik miał.
No,
Takie o kurwa, granat! I takie dobra, mam czas, żeby uciec. Wybuch od razu.
Ale co wy tam robiliście w czwórkę?
Nie pytaj.
Nic.
Widziałem, jak obciągał jeden drugiemu.
Nie wiem, o czym mówisz. Ja grałem w Clash Royale. Przysięgam.
Słyszałem.
Nie wiem, o czym mówisz. Pierwszy raz słyszę takie słowa. Dzień dobry, Polsko.
Dzień dobry.
Dobra.
Nie, w sumie powinienem przestać z tymi żartami, bo od niedawna jestem pełnoletni.
<laughs> No to faktycznie powinieneś. Ojoj, chyba koniec.
No.
Albo jednak nie? Albo tak? Albo nie wiem. O, zaraz się tam wprosimy.
O lala.
Jeżeli on przeżyje te... No to co, znowu to samo?
No, nie.
Tak. Mówisz o Warheadzie?
O, jednak light. Jesteś tam.
Aha!
Małe dzieci.
Nie wiem, schizofrenii dostałem. Dam ci zaraz tabletkę.
Jak będę miał pistolet, to mi wszystko. Chuja będę miał. Otwórz, geju.
A nara. Skibidi dub dub dub. Wow! O!
Zajebałem ich wszystkich.
Ty kurwa A-Train! To jest pojeb pierdolony!
Ja tam za tobą.
No nie wiem, ci sobie lutują, kurwa! No jak dwóch MTF-ów zabijają każdego!
Zawsze.
Ci se lutują!
No może.
Nie wiem, będzie przedłużo.
Zarek! Idzie na ciebie dwóch orzechów. SCP. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, dwa.
No, zaufam. I dobrze.
Aha, okej.
Niech żyje PiS!
Aha.
Kto ma
Czemu nie zginął?
Jebany. No, nice.
O, zadzie...
Sranie w banie, twoja mama, seks, ruchanie.
Co wy robicie?
Nie naucz się strzelać tym!
Ja się poddaję.
Słyszeliście ten angielsko-polski akcent, takie serio? Łomp, łomp.
Ej, ale w ogóle co tak myślę, że nie? Że ten Nikokado Avocado i Wardęga to oni kurwa między sobą chyba przeciwko sobie kurwa grają w szachy 5D. Na intelekt kurwa, który mądrzejszy.
No.
Nie ma, nie ma. Ajaj. Gdzie? A, witaj odwrotku, jeden. Czekaj, to może się udać, to może się udać, to może się udać, to może się udać, no to może się udać, to może się udać. Bajajajo. <laughs> Bajajaj. Bajajaj. O ty!
Bo wiesz, dobra.
Czekaj, czekaj, jak to w Transformersach G1 powiedział Blitzwing: "How about you guys build a bridge and jump off it?" Lugigi jest po prostu głodny na te koguty.
Jako koguty właśnie.
Przepraszam, nie oswoiłem go jeszcze, pracuję nad
Dętka, weź tego Tupaka, bo jest.
Jest głodny na miecka swojego.
Rosół,
Przepraszam, przepraszam, on jest grzeczny.
rosół- Ej, ale rosół z koguta to jest czysto teoretycznie cock flavored soup.
Rosół skurwielu.
Też tak sądzę.
<laughs> O, rosół skurwielu. Nie, nie, przepraszam, oddam ci wszystkie moje robuxy. Chodź tutaj. No i chuj. Ale ja tu granat!
Ej, komputer! Zjem ci ram.
Litwo, ojczyzna moja. Litwo, ojczyzna moja.
Uciekam z tobą!
Litwo, ojczyzna moja.
Wybacz, ja też uciekam, nie zabijaj. No cześć, ja uciekam z tobą!
Litwo,
Aha, Plaga się zabił, unikanie gry.
No nie!
Klipu jest mroczny.
Nie! Nie!
Litwo, ojczyzna moja.
Spadłem.
Ale plaga ładną oddawamy.
Czy ja naprawdę spadłem?
No, jesteś głupi. Gry jako SCP. Na bana jesteś, bambiku. <laughs> Kurwa! <laughs> Ej, mroczny chyba mi z klikiem spadł, to było kurwa dla beki powiedziane.
Jak to mawiają, da się przegrywa, da się przegrywa.
No okej.
Moja. To się nie postarał.
Dawaj, oto. No i będzie oczywiście siedział Johnny pierdolony.
Free chicken.
Johnny pierdolony.
No
Chicken.
<laughs> Ale żeś mu ksywę wymyślał, Johnny pierdolony.
71 HP!
On to zrobi, on to zrobi.
Litwo, ojczyzna moja.
No nie lutuj, tylko kurwa!
Kurwa nie ma mamo. Kurwa nie ma mamo,
No to prostu! Dobrze!
Nie no, Johnny
O, sorka, to mnie! Nie! Co ja zrobiłem? Przepraszam.
Nie ma za co, przeżyłem.
O, spoko. To tak naprawdę cię uratowałem.
O kurde, tego nie chcemy. Panie, panie.
To powiecie mi ciekawego, panowie.
A, ale się teraz czuję źle. Nie! Czemu akurat ty żeś został?
Nie, w ucieczce byliśmy za...
Szóstka.
Ty, penetratorze entrance'a. Może ruszysz dupę i spenetrujesz ich dupy zamiast entrance'a.
Shotgun to jest takie gówno, nie? Tego się strzelać nie da!
Piłkę mają, ej.
A ty jak zginąłeś?
No, zginąłem od piłki, kurwa, randomowej.
Tak,
Ale dopadłem Ludwigiego, 2-0 poszedł.
Siema.
Ja mam.
Jesteś lasem.
Trafiła
Nie jest lasem, obok niego siedzi gość.
106 zabiłem jeszcze!
A właśnie się miałem pytać, co się z Prophetem stało.
To jest najlepsza piłka.
No, dobra jest. Dwa SCP-ki i prawie cały team house.
Bubr, dosłownie wyjebałeś się w pierwszej minucie gry i...
Sekrecik.
Słucham cię.
Dobra.
Ja dostałem pieska na mordę, a to...
Ten pies już ma pół HP.
No mają bardzo małego.
Ja rzuciłem sobie w piłkę do windy, kiedy byłem sam.
Za zero!
Za zero, za zero,
Wow.
Zero.
Za zero!
Ale wszyscy by zacząć, ale... I moja monetka, co za frajer?
Skibidi, już fanem tax.
Proszę cię. Czyli pod nogi. Sprawniej, uważaj!
Dać go poza HP.
Otwieraj.
Gdzieś tam drzwi!
Nie wchodź tam. 5 wazonów.
Poddaję.
Nie, skuj go, co tam.
No.
Dobra, tego jednego mogę. Wstań tak, że zabiłem trzech.
Wyjątek.
Ale chamy z was, wiecie? Czasami to radio się jednak sprzedaje.
No, przyda się, żeby wyzywać kogoś czasami.
Dokładnie.
Wszyscy, patrzcie pokaz na moście, patrzcie pokaz na moście.
O, chodź! Idę, konia, ja sam.
Patrzcie, patrzcie.
Darmowe ammo!
Szacunek wyjąłem.
Prophead, nie żeby coś, ja do ciebie nic nie mam. Ale makowiec to makowiec.
Jo!
Ty pierdolony mamonie, za makowca i mortadelę mnie sprzedasz!
Biedny kebab chyba się nie
Nie no.
Chyba, chociaż wybaczę ci, dam się przekupić, jeśli nagrasz mi filmik, na którym gotujesz makaron.
Co kurwa?
Nie wiem, tak o. Ugotuj makaron.
Czemu makaron?
Ugotować makowiec, if you know, you know.
Zupę całą
Lambda.
Ugotować, jest ugotować makowiec. Kurwa, lecz się.
Jak ugotować makowiec?
Makowiec.
Nie wiem.
No,
Ty, ale...
Słuchaj, Prophead wcześniej zajebał, że kurde, że Roy gotuje makowce, nie?
Ej, no Ej, no ale daj, weź daj przepis, jak
To
Nie da makowca się gotować.
gotować makowiec.
Może łupiec makowca debilu.
Mój stary cię kurwa gotuje w piecu jak kurwa.
Ty, kolego, Ale...
Bambiku.
A chcesz na banie leżeć?
O ale to ty kupiłeś jego
1984.
Do bana jesteście.
Auschwitz. Show, patrzcie na te show!
To kurwa za pentagram jakiś z amunicją hotel.
Chyba.
Tak.
Gramy w tą grę, kto nie ma XD.